Siemano wszystkim, z tej strony King of the Rats i dzisiaj zagramy sobie AD Carry Soraką. Supportować nas będzie Wizardos jako Morgana. Na midzie mamy, nie będę tego czytać, jako Talon. Na topie GR Lionheart 13 jako Akali oraz Jax w dżungli, Gratki 112. Dobra, więc sobie sfarmimy. Straciliśmy już trochę czasu na mówienie tego wszystkiego. O, nie udało się. Bardzo wolno lecą te bananki, więc będzie mały problem z last hitowaniem, ale myślę, że dam radę. To są moje hida, prawie jak lifesteal. Na razie to będzie nudna gra. Jeps. Patrzcie. Banan. O, jeb. Flesze lecą, szalone. Ej, ta Soraka nie jest wcale taka zła. Chyba ją zacznę na serio grać jako AD carry. Te CS-y też przyjemnie lecą. Jakie pieruny wpadają z masterek. Tam na midzie troszkę sobie... Nie, na topie chyba sobie troszkę nie radzi nasz Fizz. Ale nie ma żadnego programu. Ach, mój język. Nie ma żadnego problemu. Ja to wykieruję jako AD Carry Soraka. Ej, bardzo fajnie ta farma mi leci. Lepiej niż normalnymi AD Carry. I bang! W sumie to mógłbym już się cofać po jakiś kurewsko wielki miecz. Ale sobie jeszcze troszkę poczekam.
Ten Bart jak zczołkował. No, szczerze mówiąc, to mu się udało. Halo, po co mi dajesz tą tarczę? Odcięty na plecie.
Taka nienawiść w sercu.
Jeps, pierdolnięcie. O, prawie było.
Podążam za wezwaniem.
Nie wiem, co one robią, ale ja sobie po farmie.
Niepoliczone.
Chodź tu, tempa szmato. Ej, w ogóle co ty, my mamy nawet CC na tym AD carry. Ej, teraz by się przydał tak ult Karthusa. Karthus, halo, Karthus! Tak więc już mam pomysł na kolejnego AD carry. Czyli Karthusa. Nie, ale to by na pewno już nie wypaliło. Pasywa by w ogóle nie działała.
I chronić.
Patrzcie. Nie!
Nie trać nadziei.
Dobra, wracam się. To nie był dobry plan.
Początek nowej podróży.
Okej, 2400 golda. Farmię jeszcze. A, było blisko. To spoko. 2600 golda. Moment. My sobie jeszcze chwilę poczekamy na ostrze nieskończoności. Ona sobie już kupiła kawomiecz. Ale my jesteśmy tak dobrzy, że będziemy grali AD carry Soraką bez itemów. Tego jeszcze nie było. Ale kurde, prawie tego Barda wtedy zjechałem. Tylko myślałem, że się wtedy skastował mój Q. Ten deszcz gwiazd, czy coś tam, nie wiem, jak to się nazywa. Pff, ten flash. On sobie ultował, a to flashnęła. 3K golda.
Początek podróży.
Użyczam wielką drogę.
Let me kills. Nubie. Ej, halo. Się skupiłem na pisaniu, a tak to bym już ją pewnie zabił i bym miał 2-0 staty.
Nie marnuj.
Ej, bardzo szybko się... Wydaje mi się, że mam bardzo duży autoatak. Nie! Nie! Fuck, kurwa, mogłem się wcześniej cofnąć. Przynajmniej mam tynkawy miecz. To sobie weźmiemy i ulepszenie. Ulepszenie na attack speed. Kratki 122, proszę o opuszczenie tej linii w trybie natychmiastowym. Ej, no to było głupie ze strony Fizza, skoro widział, że tutaj wieża go dobija. Ale patrzcie, to jest mój czas. A jednak nie, bo on uciekł. Gdyby się cofał, nie wiem, pod wieżą, to... Ale go napierdalam.
Stałeś w równowadze.
Wow. To było mocne. Jeszcze niech ktoś mi powie, że Soraka AD carry jest słaba. Jeps. Jeps. Jeps.
Wiele jest
No niestety. Na takiego Fizza nie mam jednak szans. Fizz.
Użyczam pomocy.
Kurwa, znowu. Dawaj, Talon. Wierzę w ciebie.
Jeszcze mógłbym użyć ulta, wtedy bym dostał asystę. Ale my nie chcemy asyst, my chcemy fragów. O takich jak ten tutaj, co sobie chodzi. Ale nie, nie chcę go. No kurde. Patrzcie, jeb, Soraka.
Podążam za ich wędrówką.
Patrzcie, ona mnie chyba widziała. Nie, ciebie nie chcę. Ha, skill. Ale my szybko napierdalamy. Psz. Kurwa. Dobra, kupmy sobie atak speedu, żeby więcej bananów powstało w krótszym czasie. No. Kurczę, poddali się. AD Carry Soraka, podejście drugie. Wszystkie przedmioty. Obrażenia.
Gdzie jestem potrzebny?
Bierzemy tylko z tego.
Witaj w samotnym cieniu.
Okej, no to pierwszym naszym przedmiotem będzie oczywiście Infinity, potem będzie Krwiopijec, albo Ostrze Zniszczonego Króla, bo chociaż Guinsoo też by było dobre. Ja pierdolę.
Pojawiły się stwory. Racją.
Dobra, last hity. A, poszło.
Podążam.
O kurwa, ja tak nie mogę się szpanować. Masz heala. O, halo.
Dla wewnętrznej równowagi.
Okej. Mam więcej farmy niż ta Vayne. To dobrze wróży.
Miecz
Kurczę.
Twój z równowagi.
Jeszcze sobie nie bierzemy na tym dużo zdrowia. Zyskujemy, jeśli trafimy z Q. Ale a nie, bo to się kalkuluje z AP. No to nic. Zdrowie nam jest niepotrzebne. Masz. Easy.
Zrobię
Halo, tu jest mój SS. Jeps.
Dni są policzone.
Ej, no Jax, mogłeś przynajmniej tutaj coś powiedzieć, że przychodzisz. Masz. Cofaj, przyjacelu.
Podążam za znamieniem.
Oczywiście piszemy wszystko na caps locku, żeby podkreślić swoją wielkość. Kurczę. O, halo.
Dni są policzone.
Jeps, pierwsza krew. OP. Nie wierzyliście w AD Soraka, a jednak. No i teraz będziemy za chwilę pomocnym AD Carry, ponieważ jeżeli ktoś będzie w tarapatach, to odpalamy sobie literkę R i wtedy zdobywamy asysty, dodatkowe złoto, żeby kupić dodatkowy atak damage. Tak więc plan mam bardzo dobry.
Kamieniołość w sercu.
I co?
Pomagam czym
W AD Sorakę nie wierzyli. O, jest spowolniona.
Pomagam świtu.
Wow. No czemu? Dobra. To jest frag.
Kurde, dla Lux, niestety. Ale mało brakło. Dodatkowe AD. Ej no, co ty odpierdalasz? Ja potrzebuję supporta.
To moja droga.
Dobra, bez supporta też się da. Ej, zostaw mnie.
Siła gwiazd.
No i kurde, niestety. O, tu jest mój frag. O! Nie, dlaczego mi to zrobiłaś? Jedziemy z nią.
Taka nienawiść.
Wszystko przez Lux. Wszystko przez nią. Okej, teraz nacieramy. Bum.
Dni są policzone.
A, dawaj mi to. Dobra. Znowu mi zabrała killa. Zaczynam tu być supportem, a nie Soraką. To znaczy AD-kerem. O, to jest mój frag. Wow. OP.
Dla ważniejsze.
Spoko. Mam asysty.
Taka nienawiść w sercu.
Nie, zostaw mnie.
Nie trać nadziei.
Kurde.
Droga jest nieleczna.
Tak w ogóle to nasze skille do niczego nam nie służą. To Q to tylko spowalnia jak na ten. Okej.
Nie, zostaw mnie. No nie.
Nie przejdę.
Dobra, dajmy im heala. Albo sobie tam pójdźmy nawet. No nie, co za mnie za idiota. Mm? Frag? Nie. Ach.
Będę węższym Nervarien.
Nie wiem, gdzie ten Nocturne poszedł. No, tutaj jest.
Taką nienawiść w sercu.
Kurde, nie zdążyłem z tym ultem. Nie, zostaw mnie. Mm. Jeps. Banana of Destiny.
Wężej.
Co ty sobie wyobrażasz, koleżanko? A więc tutaj jesteś.
Nie marnuj chwili.
<laughs> Idealnie mi to oddali. No, to już było za wiele. No biedną małą Sorakę.
Pokonany.
Nie, proszę mnie zostawić. Nie poddajemy się. Dzielna Soraka walczy do końca. No niestety czasami wychodzi przegrana, ale to są naprawdę rzadkie przypadki. Jak mówi stare polskie przysłowie, raz na wozie, raz pod wozem. Zobaczmy sobie jeszcze, tutaj włączę sobie nagrywanie, przechwytywanie tego klienta. O, tak już się nie da. No to cóż, zobaczę sobie tylko wykres i wam powiem, kto miał najwięcej damage'a. Obrażenia zadane bohaterom. No, powiem wam, że byłem 2200, nie, 22 042, a najwięcej miała Lux, 32 000. No ale Lux to jest Lux. Tak więc, żegnam się z wami bardzo serdecznie. Peace.